W tym szybko zmieniającym się świecie ludzi, którzy przestali się uczyć nowych rzeczy, rzeczywistość dość brutalnie odstawi na boczny tor. Ludzi, którzy przestali się uczyć nie dlatego, że są leniwi, ale dlatego, że wciąż wierzą w szkodliwe stereotypy wciskane im do głowy przez lata, takie jak na mnie już jest za późno, młodzi uczą się szybciej, nie mam takiej pamięci jak kiedyś. Te głosy to twoi najwięksi wrogowie, którzy blokują cię na przykład przed wykorzystaniem narzędzi sztucznej inteligencji. Narzędzi, które są dostępne dla każdego za niecałą stówę miesięcznie. Uświadom sobie, że sztuczna inteligencja jako twój nauczyciel ma nieskończoną cierpliwość, nie ocenia twego wieku i dopasowuje się do twego tempa nauki, cokolwiek chcesz się nauczyć. To jest twój prywatny nauczyciel 24 godziny na dobę, który pozwala zadawać sobie głupie pytania bez zawstydzania cię i tłumaczy ci wszystko w twoim języku, a nie jak profesor z uniwersytetu. I to w życiowych sytuacjach. Znany jest mi przypadek osoby w średnim wieku, która mając z kimś problem, wzięła do ręki nasz podręcznik Wojna na słowa i kazała czatowi GPT wcielić się w rolę przeciwnika, ćwicząc z nim różne warianty rozmów. To bardzo pomogło jej potem w faktycznej konfrontacji. Czy za kilka lat będziesz tym, który wykorzystuje te narzędzia, czy tym, który będzie ofiarą postępu? Obejrzyj na moim kanale cały film o tym, jak w dojrzałym wieku uczyć się z pomocą sztucznej inteligencji, aby poznać metodę, która to też wykorzystuje.